O rany, stanie w kolejce do toalety, wyczekiwanie momentu ulgi przy akompaniamencie dźwięków spłukiwanej wody, trzasków zamykanych i otwieranych drzwi, szumów suszarek do rąk i innych odgłosów. Tak, to moje ulubione zajęcie. Wczoraj sterczałem w ten sposób i dumałem, aż nagle miejsce wypełniło się nieznośną wonią. Fuj! Szybko stamtąd uciekłem, uznając, że chyba jeszcze trochę wytrzymam. A więc dlaczego w niektórych toaletach publicznych tak cuchnie? Cóż, w tego typu ubikacjach często nie ma klap sedesowych, co powoduje, że przykry zapach szybko i łatwo się rozprzestrzenia. Czyżby urbaniści zrobili to z zamysłem, wnioskując, że dzięki temu cały proces stanie się szybszy i nie będzie kolejek? Czy rzeczywiście dlatego w publicznych toaletach unika się montowania klap? W takim razie warto też zapytać, z jakiego powodu używamy ich w łazienkach prywatnych. To oczywiste, żeby stłumić zapaszek, jednak klapy służą również wielu innym celom. Po pierwsze, chronią nas przed opryskaniem podczas spłukiwania wody. Po drugie, zapobiegają wpadaniu rzeczy, np. takich jak klucze, które mogą wypaść z kieszeni. Zdziwilibyście się, ile komórek ląduje w sedesie. To jedna z najpowszechniejszych przyczyn awarii telefonów i pewnie byłaby nawet na pierwszym miejscu takiej listy, gdyby nie to, że ludzie wstydzą się przyznać. Jeśli wasz telefon wpadnie do muszli klozetowej w publicznej toalecie, która jest wyposażona w super szybką suszarkę do rąk, możecie jej użyć i spróbować uratować swój sprzęt. Jest szansa, że uda się powstrzymać szkody wywołane przez zalanie, ale to już temat na inny filmik. Kiedy jednak przypadkiem wrzucicie komórkę do toi-toja, lepiej od razu dać jej buzi na do widzenia. No może nie dosłownie. Napiszcie raczej pożegnalny list lub coś w tym stylu. A skoro mowa o pisaniu, graffiti, czyli te wszystkie bohomazy na ścianie łazienki, to kolejny powód braku klap w publicznych toaletach. W czasach, gdy nie mieliśmy jeszcze telefonów, można było namierzyć numer do dobrej restauracji w łazience, chociażby gdzieś nad umywalką. Człowiek przepisywał go więc na klapę sedesową, a później zabierał ją ze sobą do budki telefonicznej, żeby zrobić rezerwację. A co, jeśli przyszedł, a w knajpie i tak nie było miejsc? Żaden problem, swoje siedzenie miał już przecież ze sobą. Zanim popularne stały się zespoły garażowe, na topie były kapele łazienkowe, a kiedy współlokatorzy zajmowali ubikacje, muzycy musieli ćwiczyć w toaletach publicznych. Podczas gdy wokaliści śpiewali zwrotki, perkusiści ćwiczyli swoje solówki, maltretując pałeczkami muszle klozetowe. Oczywiście nie podobało się to ludziom, którzy w danej chwili akurat musieli iść za potrzebą. Wyrywali więc klapy spod rąk bębniarzy i wykrzykiwali dość, ale spokojnie, pozostało nam śpiewanie pod prysznicem. Poza tym, jeśli w domu wypadną wam z ręki tabletki lub szczoteczka do zębów, o wiele lepiej, żeby odbiły się od klapy niż wpadły do odpływu. Na szczęście w ogólnodostępnych toaletach takie ryzyko raczej nie występuje, bo umywalki znajdują się daleko od klozetu. No i pamiętajcie, że to przestrzeń publiczna, więc nie przesadzajcie ze zabiegami kosmetycznymi. Możecie wyjąć szpinak z pomiędzy zębów, ale nie targajcie ze sobą suszarki do włosów.
A co do kwestii zdrowotnych, jeśli jesteście chorzy, z pewnością powinniście zostać w domu. Nie chcecie przecież roznosić zarazków, których w publicznych toaletach i tak już jest mnóstwo. Właściwie to chyba najpoważniejszy argument popierający ideę nieinstalowania klap sedesowych. Jak sami wiecie, takie pokrywy są po prostu ohydne, a bakterie przenoszą się właśnie przez kontakt z obrzydliwymi rzeczami, a później nieświadomie dotykamy czegoś innego, na przykład jedzenia lub twarzy. Wyobrażacie sobie teraz dokładnie coś takiego, prawda? Zatem usuńcie klapę, żeby nie trzeba było już niczego podnosić ani przykrywać, a pozbędziecie się potężnego źródła zarazków. Ale ręce i tak lepiej umyjcie. Mówiąc poważnie, klapy sedesowe montuje się także po to, by chronić nasze domowe zwierzaki. Wiem, że to brzmi paskudnie, ale kotki i pieski patrzą na muszlę klozetową jak na ogromną miskę z wodą. Może ona zagrażać zdrowiu pupili, zwłaszcza jeśli stosujecie silne środki czyszczące. W toaletach publicznych niebezpieczeństwo jest podwójne, ponieważ do czyszczenia używa się tam szczególnie skondensowanej chemii, która pozwala zabić te wszystkie wspomniane wcześniej bakterie. Kiedy więc idziecie z pieskiem na spacer, a przy okazji zahaczacie o ogólnodostępne sanitariaty, miejcie oko na waszego ulubieńca. Administracja Nowego Jorku zdecydowała się usunąć klapy w toaletach, chcąc w ten sposób umożliwić turystom robienie zdjęć słynnym ściekowym aligatorom z Manhattanu. Niestety, jako że te stworzenia są nadzwyczaj nieśmiałe, kolejki do ubikacji zdecydowanie się wydłużyły. Natomiast zwykli mieszkańcy miasta, które nigdy nie śpi, oczywiście opuszczają klapę. Mogą więc spać spokojnie, wiedząc, że żadne gady nie złożą im nieoczekiwanej wizyty. Niestety ludzie żyjący w starożytnym Rzymie nie mieli aż tyle szczęścia. Ówczesne toalety publiczne były po prostu długimi drewnianymi ławkami z kilkoma dziurami. Mogli z nich korzystać rzymscy obywatele w przeciwieństwie do kobiet, którym zakazywano wstępu. Zasadniczo aż do czasów wiktoriańskich w zapisach historycznych nie pojawiają się żadne informacje na temat ogólnodostępnych toalet dla kobiet. Ale Rzymianki raczej nie miały nic przeciwko. Zdarzało się bowiem, że z toalet wyskakiwały wówczas szczury, które gryzły nieszczęśników w... <laughs> nazwijmy to po prostu ciosem poniżej pasa. A jeśli ta ciekawostka wydaje wam się straszna, wyobraźcie sobie, że ubikacje niekiedy wybuchały. To dopiero ohyda. I to całkiem niebezpieczna. Do eksplozji dochodziło, ponieważ rzeczy, które wpadały do toalety, zawierały mieszaninę wodoru i siarczku. Bum, bum. I mimo że nauczyliśmy się rozwiązywać ten problem, czasami wciąż można usłyszeć historię o ubikacjach wylatujących w powietrze. Zazwyczaj scenariusz jest podobny. Ktoś wrzuca do sedesu jakiś kosmetyk, który łączy się z toaletową treścią i przez kotłowanie się substancji powstaje wstrętna niespodzianka. Ale gdyby bardziej zgłębić ten temat, okazałoby się, że to raczej tylko miejskie legendy. Warto jednak wspomnieć, że to nie Rzymianie byli wynalazcami publicznych toalet. Tę zasługę przypisuje się mieszkańcom Krety. Już w 3000 roku przed naszą erą stworzyli parterowe ubikacje, gdzie do spłukiwania używało się zbiornika umieszczonego nad głowami korzystających. Ludzie na Krecie często się gubili, nawet na kilka lat. Historycy twierdzą, że odpowiedzialny był za to słynny labirynt, który, co ciekawe, istnieje aż do dziś.
Jednak każdy fan jasnej strony wie, jak było naprawdę. Zaginione osoby po prostu szukały bardziej komfortowych sanitariatów. Hej! To chyba kolejny powód, żeby zrezygnować z klap sedesowych. Zapach pomoże znaleźć drogę do ubikacji. W razie czego pamiętajcie, wcale nie powiedziałem, że to dobry pomysł. Po okresie kreteńskim toalety ze spłuczką zniknęły i pojawiły się ponownie dopiero w 1851 roku, kiedy to podczas wystawy w Londynie należało zapłacić za tę usługę centa. Nie jestem pewien, czy ówczesne sanitariaty miały deski klozetowe, ale płatne ubikacje bez wątpienia świetnie się przyjęły. Pieniądze to zresztą jedna z głównych przyczyn niemontowania klap w toaletach publicznych, nawet tych darmowych. Wymiana pokryw sedesowych jest droga i trzeba robić to bardzo często. Możecie mi nie wierzyć, ale ludzie je kradną. Nie mam pojęcia dlaczego. Raczej nie nadają się szczególnie na prezent i nie są zbyt ciekawymi pamiątkami, zwłaszcza że zajmują mnóstwo miejsca w bagażu. Oczywiście nie tylko ludzie przywłaszczają sobie deski klozetowe. Wiecie, dlaczego w ogólnodostępnych ubikacjach często nie ma papieru toaletowego? Ponieważ owijają się nim mumie, kiedy ich bandaże są już w kiepskim stanie, a zimą zabierają sobie też klapy i wybierają się na sanki. Jeśli nigdy nie widzieliście tego zjawiska, to dlatego, że zarówno pokrywy klozetowe, jak i mumie są białe, więc trudno je zauważyć na śniegu. Poza tym klapy szybko się psują. Zawiasy są słabym punktem każdej deski klozetowej, a w ogólnodostępnych toaletach bywają bardzo eksploatowane. Ludzie zazwyczaj nie chcą ich dotykać i w sumie nie ma się co dziwić. Przypomnijcie sobie te wszystkie zarazki. Dlatego też korzystający często otwierają i zamykają klapę za pomocą kopniaka, a tym samym zawiasy szybko ulegają zniszczeniu. I nawet jeśli inne części toalety są sprawne, całą kabinę oznacza się wtedy jako nieczynną. Jedna ubikacja mniej sprawia, że i tak ogromna już kolejka wydłuża się jeszcze bardziej. Każde miasto ma swój budżet, a wydawanie dużych pieniędzy podatników na mocniejsze klapy raczej nie jest zbyt fortunną propozycją. No i kiepsko prezentuje się w kampanii wyborczej. Ten mój plakat z deską sedesową to był jednak błąd. Lepiej po prostu pozbyć się toaletowych pokryw w całości. To korzystne nie tylko dla działu sanitarnego, również funkcjonariusze policji nie będą się już kłócili o to, kto nie opuścił klapy, zyskując w ten sposób mnóstwo czasu na poważniejsze sprawy. Hej, jeśli dowiedzieliście się dzisiaj czegoś nowego, zostawcie łapkę w górę i udostępnijcie ten filmik znajomym. A tutaj macie kolejne propozycje, które na pewno wam się spodobają. Wystarczy wybrać jedną z nich, kliknąć i obejrzeć. Pozostańcie po jasnej stronie życia.